Witam serdecznie, z nami jest Agnieszka Ciupek i Aleksander Mocek. Przygotowują się właśnie w tej chwili do koncertu, który odbędzie się w sobotę w Domu Polskim. Agnieszko, czy możesz nam opowiedzieć o tym koncercie?
Jak najbardziej. Na koncert już serdecznie zapraszamy. <laughs> To pierwsza podstawowa, bardzo ważna informacja, że jesteśmy otwarci na publiczność. Z racji Bank Holiday'u, który niestety nadchodzi również i gdzieś tam nam te plany troszkę krzyżuje. A propos koncertu. Koncert tak naprawdę miał być recitalem Aleksandra i głównie miał się skupiać na muzyce fortepianowej, na tych kompozycjach. Jednak z racji, że współpracę jakby w duecie śpiewaczo grającą nawiązaliśmy już kilka miesięcy temu, tak się szczęśliwie składa, że będziemy mieli możliwość współpracować też tutaj. Połączyliśmy to, czyli będą tak naprawdę zarówno fragmenty muzyki wokalnej, jak i muzyki z Towarzyszeniem Fortepianu Fortepianowej. I cóż, mamy okazję usłyszeć Chopina w Dublinie, w Domu Polskim, więc myślę, że warto tym bardziej przyjść i posłuchać, bo to przecież taki wspaniały nasz kompozytor. Z drugiej strony muzyka wokalna, która jest zupełnie zróżnicowana, bo zarówno z różnych okresów, jak i różnych kompozytorów i forma pieśni, czyli bardziej kameralna i w różnych językach, bo będzie i pieśni będą kompozytora Fauré w języku francuskim, będzie coś po niemiecku Straussa, będzie aria w języku polskim, będzie też angielski, więc będzie to naprawdę bardzo ciekawy koncert pod względem różnych form, języków, narodowości i myślę, że tym bardziej warto jest przyjść, bo każdy znajdzie coś dla siebie po prostu.
Agnieszko, skąd zainteresowanie taką muzyką?
Muzyką klasyczną. Czy zaczęło się wcześniej? Chyba nie. Jeżeli chodzi o śpiew, to na pewno tak, ponieważ wokal towarzyszy mi od zawsze i od zawsze śpiewałam. I wcześniej była to poezja, gdzieś tam skupiałam się na musicalu, kiedy byłam młodsza, a później przyszedł okres wyboru studiów. I z racji, że u nas wygląda to tak, że by edukować się jakoś państwowo i później jeszcze mieć uprawnienia do nauczania, co zawsze też było tą stroną, która mnie pociągała w muzyce, by później już wiedząc móc przekazywać dalej, jest Akademia Muzyczna i wtedy już tylko stricte śpiew klasyczny, ponieważ nie można uczyć się u nas na żadnym uniwersytecie wyższym, na Wyższej Akademii Śpiewu rozrywkowego, popowego. I tak to się zaczęło. I na początku nie byłam do tego przekonana, zupełnie szczerze mówiąc. To nie jest tak, że od zawsze interesowałam się operą, czy od zawsze gdzieś tam była mi bliska, czy zaszczepiali mi to rodzice. Właśnie nie tak to się zaczęło, a wygląda to w tym momencie tak, że Gdzieś tylko i wyłącznie w tej niszy, można powiedzieć, chciałoby się zostać. Więc tak naprawdę mając 19 czy 20 lat można odkryć nową miłość i być zarażonym tak naprawdę czymś, co jest bardzo niedostępne, a później wydaje się być bardzo bliskie i takie się staje. Więc w sumie miłość do opery narodziła się u mnie na Akademii Muzycznej dzięki wielu mistrzom, których też tam poznałam i byli wielkimi profesjonalistami, jeżeli chodzi o śpiew sam operowy, klasyczny.
Jesteś określana Agnieszka Ciupek, sopran. Co to właściwie znaczy?
Co to właściwie znaczy? Że ten sopran się już przyczepił i już tyle. <laughs> Jeżeli chodzi, jest to gatunek głosu, jest kategoryzacja, tak? Mamy alt jako najniższy głos żeński, później jest mezzosopran, sopran. I ten sopran to tak naprawdę jest nie krzyż pański, bo nie można tak powiedzieć, ale głównie kobiety mówią wysoko. Głosy kobiece są z natury wysokie, więc najwięcej jest sopranów, tak jak wśród mężczyzn najwięcej jest barytonów. Bo jest to tak jakby najbardziej na tej wysokości naturalnej głosu uplasowany gdzieś tam w skali głosu, akurat sopran. I ten sopran może być różny, bo może być i koloraturowy, co tak pięknie brzmi, to tak jak tu Alek wygrywa te wszystkie tarara, to jest ta biegłość głosu, ta giętkość, lekkość. Mamy głosy spintowe, sopranowe, mamy dramatyczne. Głos sopranowy, tak w skrócie, jeżeli chodzi o skalę z takich informacji książkowych, sięga od dźwięku H małego do w ekstremalnych warunkach F czterokreślnego. <laughs> Obejmuje <laughs> ponad 3 oktawy, tak to wychodzi głosowo. Na sopran też zostało napisane najwięcej utworów, najwięcej oper, najwięcej arii popisowych, więc generalnie jeżeli chodzi o wybór repertuarowy, to sopran ma chyba największe pole do popisu, ale tak jak mówię, nas sopranów jest najwięcej, co jest najstraszniejszą informacją w tym wszystkim, ponieważ konkurencja jest ogromna. Ale na pewno też głos sopranowy jest bardzo frapujący dla publiczności, tak jak i tenorowy, ponieważ te najwyższe dźwięki w jakiś przedziwny sposób wyzwalają zawsze w publiczności największe emocje. I to jest właśnie często takie niesprawiedliwe może dla śpiewaka, kiedy on przygotowuje się do całej partii, studiuje całe libretto, wczuwa się w postać, umiera na tej scenie i przechodzi przez wszystkie stadia rozpaczy i też euforii często, a publiczność czeka na to wysokie C, wysokie D, czy ekstremalne F w jakiś, dokładnie, gdzieś te wysokości. I nie jest to sprawiedliwe dla śpiewaka, który tak naprawdę cały ten warsztat, całe to zaplecze polega na czymś zupełnie innym, ale sopran ma też to coś dla publiczności, to coś, na co publiczność czeka i to są między innymi te wysokie dźwięki.
A ja mam teraz pytanie do Alka.
Alku, jak to jest grać z Agnieszką? Bo jak wy się poznaliście?
<laughs> Chętnie posłucham.
<laughs> No tak, w tej chwili nie wiem, jak odpowiedzieć na to pytanie, biorąc pod uwagę, że Agnieszka jest w pobliżu, ale muszę powiedzieć, że współpraca z Agnieszką od samego początku była dla mnie dużą przyjemnością.
Oj, szczerze tylko.
W zasadzie stało się to przypadkiem, ponieważ Agnieszka znajdowała się dokładnie w tym pomieszczeniu, w którym miałem rozpocząć współpracę z kimś innym. Agnieszka podeszła, nagle rzuciła nuty na pulpit fortepianu i powiedziała, żebym jej coś podegrał i myślę, że mniej więcej w tamtym momencie okazało się, że nawiążemy jakąś nić współpracy, która potem wobec różnych okoliczności okazało się, że właśnie w jakiś sposób zrealizowała się tutaj w Dublinie, kiedy pojechaliśmy razem na konkurs wokalny międzynarodowy w styczniu 2013.
O, jaka przesada. <laughs>
Alku, wygrywałeś wiele konkursów pianistycznych. Możesz nam o tym opowiedzieć?
Nie wiem, czy słowo wiele <laughs> jest najodpowiedniejsze. Powiedzmy, że każdy instrumentalista w ramach cyklu kształcenia w szkołach muzycznych państwowych ma okazję uczestniczyć w różnych konkursach i ja tak właśnie uczestniczyłem przede wszystkim, powiedzmy, na przedakademickim etapie mojej jakiejś ścieżki zawodowej czy ścieżki artystycznej. Natomiast nigdy do końca nie odnajdowałem się w tym temacie, to znaczy to zawodnictwo muzyczne, współzawodnictwo, atmosfera napięta, oceny wszechobecne, to nie do końca się w tym odnajduję.
Czy ja mogę coś wtrącić?
Zdarza mi się pojechać na konkurs, owszem, natomiast na pewnym etapie mam nadzieję, że się nauczyłem podchodzić do tego jako do czegoś ciekawego, poznać ludzi z całego świata, jak oni grają. Tego się nie doświadczy na żadnym festiwalu, gdzie osoby są zapraszane, a tutaj po prostu pewne osoby są przyjmowane na konkurs i jest okazja usłyszeć, jak w tej chwili się gra, w jakim obszarze świata. Nie mam jakiejś takiej emocjonalnej więzi z konkursami.
A powiedz mi, kim są twoi mistrzowie, a ewentualnie kim są twoi trenerzy?
Miałem wielkie szczęście do pedagogów, również w zasadzie przez całe życie, ponieważ zaczynałem jeszcze od nauki podstaw w ogóle muzyki, zanim zacząłem się uczyć gry na instrumencie, co jest dosyć nietypowe, ponieważ większość instrumentalistów zaczyna swoje kroki od ruszania palcami. Ja miałem to szczęście, że przez kilka lat po prostu uczyłem się muzyki.
W wspaniałej atmosferze i do dziś dużo z tego, myślę, czerpię. A potem miałem dużo szczęścia do pedagogów i nie tylko pedagogów pianistów. Ja również gram na instrumentach historycznych, klawiszowych. W zasadzie w tej chwili nawet trochę bardziej się tym zajmuję niż fortepianem. Także udawało mi się współpracować w tym względzie mistrz uczeń i z organistami, klawesynistami, również z innymi instrumentalistami. Także w zasadzie musiałbym wymienić bardzo, bardzo wielu mistrzów, których miałem okazję spotkać i których mógłbym tak określić.
A kto cię inspiruje?
Chyba życie mnie inspiruje. <laughs> Nie, trudno mi powiedzieć, żeby były jakieś konkretne osoby. To znaczy, to jest tak, że można posłuchać znakomitego sopranu, który może być inspirujący i można w jakiś sposób tę inspirację przełożyć na to, co się gra z zupełnie innej epoki, zupełnie inaczej, ale po prostu przełożyć ten jakiś etap zachwytu albo ogólnej fascynacji na coś innego. Także też wolałbym uniknąć odpowiedzi na to pytanie bez podawania nazwisk. To mogą być osoby grające na różnych instrumentach, zajmujące się różnymi rzeczami. To nawet nie muszą być muzycy często, także ta inspiracja, to chyba jest nawet ważne, żeby umieć ją znaleźć gdzieś poza swoją taką wąziutką działką.
Dokładnie.
Agnieszka, moje pytanie do ciebie właśnie. Kto jest twoim nauczycielem? Kto ciebie inspiruje?
Kto mnie inspiruje? <laughs> To znaczy, jeżeli chodzi o nauczyciela, konkretnie o profesora, to zawsze będę wymieniać panią profesor Monikę Swarowską-Walawską, z którą zaczynałam w Krakowie, z którą przeszłyśmy szkołę życia i szkołę śpiewu i która jest wspaniałą inspiracją zarówno życiową, jako osoba, to co ona prezentuje sobą jako człowiek i te gdzieś tam idee, które ona wyznaje, myślę, były taką wspaniałą kanwą, czymś, na czym budowałyśmy w ogóle edukację. To było wspaniałe trafić na śpiewaka, który całe życie poświęcił operze, spędził na niej 20 lat, równocześnie ma piękną, wielką rodzinę, zupełnie niepatologiczną i w tym wszystkim znajduje radość robienia tego, co przez lata wykonywał na scenie, a później przekłada to na naukę, na nauczanie. Dla mnie to było niesamowite, że ona z takim samym zapałem, który można było usłyszeć w jej nagraniach wcześniejszych, bo to był głos niesamowitego formatu, który mógł naprawdę robić karierę zagraniczną, ale przez to, że wybrała też rodzinę, ten wybór jakby gdzieś klasyfikował ją na mniejszy obrąb, na mniejszy region, na Polskę po prostu. I ona przekazała mi najważniejsze, co myślę teraz ja będę kultywować i szerzyć i zaszczepiać, że prawda w muzyce jest piękna, Mamy czerpać, właśnie tak jak Alek powiedział, inspirować się życiem, inspirować się to, że my, można powiedzieć, odtwarzamy muzykę. Dobrze, mamy materiał nutowy, ale to, co dalej się z tym dzieje, to wszystko jesteśmy my, to wszystko jest to, co nas otacza i tak dalej. Ale wracając do Alka, jest to pierwsza osoba, która jest tak uzdolniona, jeżeli chodzi właśnie o sam fortepian. Po raz pierwszy spotkałam człowieka na mojej drodze, jeżeli chodzi o współpracę, który byłby tak otwarty na muzykę w ogóle. To nie jest tak, że jest to pianista, który jest w systemie, siedzę w sali od do, spędzam tam 10 godzin dziennie, inspiruje mnie klapa fortepianu. <laughs> Czy tego typu...
Klapa może być bardzo inspirująca.
<laughs> Może być bardzo inspirujące, na pewno nie przez 15 lat, chociaż można i tak, jeżeli się ma aż taką wyobraźnię. Jest to osoba, która słucha muzyki w ogóle, bardzo różnej. Nie, nie, absolutnie. Nie skupiajmy się tutaj tylko i wyłącznie na śpiewakach, jak to zwykle bywa. Oprócz tego, że klawesyn, oprócz tego, że fortepian, oprócz tego, że teoria muzyki, to tak jak mówię, jest taka duża tolerancja i otwarcie i współpraca układała nam się, choć jest to bardzo zmierzły człowiek prywatnie.
Tak, właśnie.
<laughs> Nie, absolutnie, żartuję. Poczekaj.
Artyści bywają chimeryczni czasami.
<laughs> Nie musisz być specyficzny w jakimś stopniu. Nie jest, wspaniale jest...
Tak jakbyś ty była od tego wolna.
Dziękuję. Dobrze, już skończmy z tą prywatą, skończmy z tym.
Tak, myślę, że my po prostu to, co możemy powiedzieć, że artyści bywają zazwyczaj dosyć specyficznymi ludźmi, czego to może nawet smutne, tego nie widać tak na scenie, ponieważ jeżeli ktoś przychodzi na nasz koncert albo nawet rozmawia po koncercie, przed koncertem, to często na tych artystów patrzymy jak na takie osoby, które odnajdują się na scenie i tak dalej. Natomiast to bardzo często są specyficzni ludzie i myślę, że tutaj to, co Agnieszka usiłowała powiedzieć o mnie, a na co ja w jakiś sposób usiłowałem odpowiedzieć, to, że no nasza współpraca <laughs> układała się w jakiś sposób burzliwie, ale zawsze bardzo, bardzo ciekawie i inspirująco.
Na pewno inspirująco.
Co w jakiś sposób na pewno też znajduje pewien oddźwięk w naszych potem produkcjach.
Z dużą przyjemnością. Miejmy nadzieję, że ta cała walka emocji też odnajduje właśnie ujście już.
Tak.
<laughs> Co, po prostu jest to strasznie nietypowe, że człowiek, który studiuje na kierunku na przykład instrumentalistyka, jest tak otwarty na śpiewaków. Bo śpiewacy, umówmy się, są bardzo różnie odbierani przez środowisko muzyczne, często z takim ogromnym przymrużeniem jednego oka i drugiego <laughs> zarówno. Więc tutaj z Aleksandrem rzecz polega na tym, że on przynosił mi nagrania, że on na przykład gdzieś pokazywał mi odsłony nowych dla mnie śpiewaków, którzy śpiewają zresztą świetnie i on jako bardzo dobry instrumentalista, a żaden śpiewak, potrafił to wychwycić, co też było... <laughs> Nie płacz, nie płacz, spokojnie, skończy się ta sielanka. Dlatego zapraszamy Państwa na koncert, ponieważ myślę, że Kompilacja tego wszystkiego, całego tego zaplecza będzie idealna razem kompilacja, tak, osobowości Alka, mojej emocjonalności w tym wszystkim i naszego warsztatu, bo już troszeczkę jesteśmy zgrani, co też jest nie bez znaczenia, ponieważ Alek przyleciał teraz do Dublina tak naprawdę na bardzo krótki czas. My nie będziemy mieli wiele czasu na próby, ale myślę, że będą to bardzo efektywne spotkania. I to, co już mamy przygotowane, to jak już gdzieś tam zdążyliśmy się poznać na arenie muzycznej, gdzieś tam w tym wymiarze. Mam nadzieję, że zaprocentuje również w sobotę. Dla nas to będzie ogromna przyjemność, dla mnie osobiście na pewno. I strasznie cieszę się na ten koncert, więc tym bardziej zapraszamy.
A tutaj jeszcze chciałbym dodać, że kiedy przychodzi się na koncert, to nie zawsze się myśli o tym, jak te osoby przygotowywały to wykonanie. Przychodzimy i chcemy dostać produkt gotowy, prawda? Coś przedstawionego nam. Natomiast tutaj powinniśmy zwrócić uwagę, tak jak już Agnieszka powiedziała, na ten etap przygotowań, że na przykład tutaj będziemy mieli bardzo mało czasu i będziemy jakoś czerpać z tego, co robiliśmy.
Inspiracja ze słońca irlandzkiego. <laughs>
Tak, z tego, co robiliśmy też pół roku temu na przykład.
Dokładnie, dokładnie.
Natomiast tutaj jeszcze odpowiadając też na Agnieszki różne wypowiedzi o mnie, chciałem powiedzieć, że Agnieszka jest absolutnym fenomenem. To może dla kogoś będzie ciekawe, tak słuchając jej śpiewu. Wokalistki, która na przykład nie spędza całego dnia z szalikiem, pijąc ciepłą herbatkę z miodem, żeby struny głosowe odpowiednio były ukształtowane i przygotowane do pracy. Nie ma oporów przed śpiewaniem o godzinie 7 rano, co dla śpiewaków zazwyczaj jest czymś w ogóle nie do pomyślenia, że oni mieliby zacząć pracę ze swoim głosem o 7 rano, bo ich głos o tej porze nie jest dość, nie wiem jaki.
On jeszcze wtedy drzemkę musi sobie, tak, poranną, tak.
On jeszcze wtedy tak dodrzemuje sobie porannie, natomiast współpraca z Agnieszką dla mnie też była czymś zupełnie nową jakością, jak to się teraz mówi, w kontekście pracy z wokalistami, ponieważ z Agnieszką po prostu można było o każdej porze dnia i nocy siadamy, gramy i robimy. Jest tego efekt i jesteśmy w stanie coś z tego stworzyć, a to wcale nie jest takie częste i wcale nie chcę tutaj mówić źle o wokalistach ogółem, natomiast Agnieszka z pewnością tutaj jest pewnym ewenementem.
To genetyczne obciążenie takie pozytywne. Ja się niczym nie wspieram, proszę Państwa, żadnych sterydów i niczego w tym stylu, absolutnie.
To, żeby nie ograniczać czasu na próby, zostawimy naszych artystów. Dla pawilonu Samantha Stochla. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy.
Dziękujemy pięknie.